Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Ostatnich kilka spotkań wspominają bardzo miło. W końcu odnotowują serię zwycięstw. Fani zgromadzeni dziś na stadionie na pewno liczą na to, że uda się ją podtrzymać.
Obejrzyjmy sobie teraz skład Saints. W obronie Franco Baresi wystąpi razem z Virgilem van Dijkiem. W ataku zaś zobaczymy Eusebio, współpracującego z Ianem Wrightem. Odważna i co najważniejsze skuteczna gra w obronie. Gary Lineker. Czy wykorzysta tę okazję? Jak on tego nie wykorzystał? Aj, mogli prowadzić już na początku meczu.
Tak, szkoda tej szansy, ale może będą następne.
Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku. Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Nie ma się co dziwić, że wszyscy cenią takie umiejętności. Dynamit, który ma w nodze, sprawia, że może z łatwością rozstrzygnąć mecz na korzyść swojej drużyny. Wystarczy, że otrzyma piłkę i odrobinę miejsca. Huknie jak z armaty, nie dając szans na obronę strzału.
Podanie przecina teraz Cafu. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Garrincha. Powiedzieć, że trochę zabrakło do szczęścia, to nic nie powiedzieć.
Odległość spora, ale to nie usprawiedliwia takiego pudła.
Piłkę ma Lam. A teraz Wright. Jest za linią obrony, uwaga! Oj no, blisko, blisko. Mocno, ale jednak obok bramki. Dobra ta interwencja. Eusebio. Ian Wright znowu z piłką. Wycofanie piłki w pole karne. Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Doskok przeciwnej drużyny. Piłka do Cafu. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Eusebio. Teraz przy piłce Lam.
Co za popis umiejętności teraz. Próbuje teraz znaleźć miejsce na strzał. Baresi teraz wybija daleko od bramki. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Uwaga, słupek! Piłka w grze! Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Xavi. I próba strzału. Bardzo dobra interwencja. Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Piłka do Cafu. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Teraz uderzenie. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu. Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Ale będzie rzut wolny pośredni dla drużyny przeciwnej. Spalony. Sales znowu z piłką. Drogba powstrzymuje strzał. Teraz dobrze, ma miejsce. I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. Dobre podanie ponad głowami. Oj, trochę przysnęła obrona. Groźna strata blisko własnej bramki. Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie. Xavi. Jest komu podać. Seedorf strzela! Uniemożliwia strzał. Była okazja, ale cóż z tego, skoro pudłuje. Piłkę ma Lam.
Saints, utrata piłki. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Eusebio. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. A jednak gol! Takie są skutki niepewnych interwencji bramkarskich. Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję. Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać. Świetne, prostopadłe podanie. Uwaga, doszedł do prostopadłego podania. Tak jest! Łapią kontakt! Tym golem dają swojej drużynie nadzieję i sygnał do ataku. Petr Czech. Przy piłce Blanc. Kiepskie zagranie teraz. No, chyba trochę daleko, ale strzelał. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Didier Drogba. Gary Lineker. No i zmiana posiadania piłki. Naschenweng. Przyjmuje Sancho. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Ale obrona jest czujna. Dobrze kasuje tę akcję dzięki wzajemnej asekuracji. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Garrincha! Nie ma! Słupek! Cafu oddala teraz niebezpieczeństwo.
Mogli tu teraz wyrównać. Przez chwilę tak się wydawało, ale nie. Piłka całuje bramkę. Nie tym razem, mówi. Może kiedyś jeszcze wpadnę.
Ciekawe, czy z tej kolejnej akcji coś wyniknie. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne. Już widziałem tę piłkę w siatce.
Philipp Lahm. Naszenweng ma teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować. Czy strzeli? Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Drogba? No szkoda teraz. Ładnie się złożył, wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Na 11 metr z rogu. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Mocne, czyste wejście. Piłka poza boiskiem, out. Piłka do Cafu. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Enzo Francescoli. Rzut rożny dla Saints. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Centra w kierunku Sancho. Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Nie daje się teraz zatrzymać. Piłka pod nogami Van Dijk'a. Ale piłka wciąż jest w grze. No i mamy róg. Pole karne, głęboko teraz. Spróbował teraz szczęścia, uderzając główką, ale źle skalibrował celownik. Za wysoko. Jamie Vardy. Ależ teraz będzie okazja! Gol! I mamy remis! Choć wydawało się, że nie unikną już porażki.
Rzućmy okiem na powtórkę tego gola. Błyskawicznie podjął decyzję, żeby złożyć się do woleja i trafił w dziesiątkę. Bramkarz był kompletnie zaskoczony.
Jednak tracą teraz tę piłkę.
Eto'o. Uwaga, będą prowadzić! No to mamy rzut karny. Jeśli teraz go wykorzystają, to wyjdą na prowadzenie. Ale jedenastka to nie wszystko, bo za to zagranie mamy jeszcze żółtą kartkę.
No tak, podwójna kara można rzec, ale...
I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki. Jeśli nie teraz, to kiedy? To może być ostatnia szansa na remis. Sancho. Xavi. Gary Lineker. Clarence Seedorf. Mija teraz bez kłopotu. Ryzykownie, ale skutecznie. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Enzo Francescoli. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Eto'o. Theo Hernandez. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. No i będą teraz jeszcze 2 minuty doliczonego czasu. Havertz. Nie zostało im już wiele czasu, żeby wyrównać. Teraz albo nigdy. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czasem ciężej popracować. Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie, a to oznacza, że drużyna gości notuje cenną wygraną.